Prezentuję gołąbka o numerze 769. Jest to samczyk, który wywodzi się z samicy lotowej 1545, rewelacyjnej zresztą samicy lotowej, która latała tutaj na gołębniku Zambrzycki Team. W tym roku po siódmym locie wróciła i to w szpicowym konkursie, bo chyba była druga albo trzecia. I w tygodniu przepadła nam, także nie mam pojęcia, co się stało. Pewnie drapieżnik albo nie mam pojęcia, może uderzyła o druty, które są nad gołębnikiem. W każdym bądź razie przepadła i tak ubolewam nad tym, ale wcześniej zostawiłem jajka po niej i ona w parze była z samcem 45 od mojego kolegi Dittemajera. No i tutaj mamy owoc tych gołębi, czyli samica 1545 to był gołąb, który był wyhodowany u Marcina Bochynka, czyli super rozpłodowej samicy 4503, która była naparowana na syna Syreny i Jackpota, czyli Jackpot to dziadek jest Eliota, na samca o numerze 469, który też jest jak gdyby w hodowli u Marcina Bochynka. I tutaj właśnie mamy dziecko tych wspaniałych gołębi. Także w tym gołębiu jest wszystko 12-18, jest Abraham, jest Jackpot i rewelacyjna rozpłodowa samica Marcina Bochynka 4503. Oj, to co wyróżniają gołębie Marcina Bochynka o pięknym oku. Polecam.